Siemandero, Emiraty, Złote Pałace i komnaty, ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj jesteśmy na innej plaży. Plaża nazywa się Karon i dosłownie zajęło mi tu przyjechanie skuterkiem wynajętym za złoty dwadzieścia pięć na całą dobę, dosłownie pięć minut. Dlaczego uważam, że ta plaża jest lepsza? Raz, że nie ma tyle ludzi. Dwa, że piasek jest dużo lepszej jakości, jest dużo czystszy, gdyż iż ponieważ plaża jest bardziej odsłonięta od, od morza, nie jest w takiej głębokiej zatoce, jest mniej aktywności tutaj tych wszystkich wodnych skuterów i innych takich dziwnych rzeczy. Plus do tego żadna rzeka czy kanał syfiasty nie uchodzi do tej zatoki, tak jak na Patongu. Nie wiem, jak będzie ze słońcem, ale, ale parzy. A jak parzy, to sobie założę klapki na ten moment. Podobnie jak na tamtej plaży też są do wynajęcia leżaczki. dwadzieścia złotych za leżaka. Nie ma go, nie ma ich w takiej ilości jak tam, ale też nie potrzeba, bo aż takiego dużego ruchu nie ma. E, pas zieleni dużo mniejszy i nie ma, nie ma tyle tych knajpek, innego rodzaju rozrywek, gdyż jest tam ulica i dopiero później zaczyna się miasto i tam jest, tam jest tego więcej. Gdzieś tam na końcu jest jakaś knajpka, można sobie zjeść. E, napoje zimne, co jakiś kawałek są, masaże też, ale jest dużo spokojniej i według mnie jest dużo lepiej. Będzie trzęsło, jest bardziej prywatnie. Proszę zobaczyć, tam się ciągnie to kilometr i ledwo co tych parasoli jest, także nie trzeba płacić, można sobie przyjechać i się wyłożyć na piaseczku, na ręczniczku. Plaża nazywa się Karon, a my przyjeżdż-, przyjechaliśmy dosłownie z tamtej strony góry, jak to się mówi. I tak to wygląda. Kamerzystka! Kamerzystka jest. Nie wiem, czy ją pokazać w całości. Och! <laughs> Gonna be famous. Now for sure you're gonna be famous. Hmm. Do you wanna go to the water? Huh? Co- cover the face, yes. It's not for the public.
Rest of our videos you can see on the RedTube, <laughs> not on the YouTube. Ale co chciałem powiedzieć i teraz też pokażę wam jakość wody. E, ta miejscowość tutaj, tak z innej beczki, Karon, ona jest zdominowana, tam jest mnóstwo hoteli, jakichś resortów i naprawdę to jest dostęp e, tak zwany walking distance. No ile możesz pójść? Dwie minuty, trzy minuty, cztery minuty na plażę? Jeżeli nie chcesz zostać przy hotelowym oczywiście basenie, tak? Więc można sobie przyjść, przysmażyć się dwie godziny, jak masz dość, iść do domu, zjeść, wrócić i tak dalej, i tak dalej. Zdominowany jest raczej przez Rosjan ten akurat kawałek, bo Patong to Niemcy, Szwajcarzy, z tego co zauważyłem. E, Angole przede wszystkim. No ale ja tutaj nie o tym, tylko pokazuję jakość wody, która naprawdę jest świetna. W porównaniu z tym badziewiem na, na Patongu jest świetna. Prawdopodobnie pojedziemy na jeszcze...
Clear.
O?
This is more clear.
Nie, nie. No, nawet kamerzystka stwierdziła, że woda jest dużo, dużo czystsza. Ale tak jak powiedziałem, no nie ma takiej aktywności wodnej, skuterków i tak dalej. Można prawdopodobnie wynająć, gdzieś tutaj się czają, albo no nawet tam, ale to nie jest na taką skalę jak na Patongu. Jak mówię, nie ma takiego brudu, nie ma tyle knajp, nie ma ulic i nie ma kanału, który zrzuca wodę bezpośrednio do, do zatoki. No. Co tu więcej mówić? Woda jest ciepła, woda jest mokra. Tak to wygląda. Bardzo przyjemnie. Nie wiem, ile też gadam, cztery minuty. No ale podobno pogoda jest ciulowata w Polsce. Także możecie sobie pooglądać ciekawe widoki i plażę, i kamerzystkę. <laughs> Żeby nie było, że tylko kamerzystka, bo jest jeszcze narrator mówiący i gadający.
Take this.
Także ja też jestem. Woda jest słona, <coughs> ale jest ciepła. Nie mogę bardziej już wciągnąć brzucha, bo się obżarłem przez ostatni tydzień tyle nudli i ryżu, że tego się nie da. Także jeżeli ktokolwiek jest na diecie, to sobie wybijcie z głowy, że to utrzymacie, bo są owoce zbyt świeże, owoce są zbyt dobre.
Tego się nie da opisać. Trzeba spróbować. A kto był, to wie. Pozdrawiamy z tego miejsca ekipę Irka i Paolę. A tą dwójkę pozdrowię na innym filmie, bo zapomniałem imię. Ale mam już zapisane, także na pewno was pozdrowię. Bo bardzo fajnie i miło spędziliśmy tutaj wakacje bodajże dwa lata temu. O, ile słona woda. Na zakończenie. O, zgubiłem. Widać rybki akwaryjne. Fajna sprawa. Nie przedłużając, za chwilę będzie stop. Policzymy do, do jakiejś tam cyferki. Kamerzystka to zatrzyma. A ja troszkę się poopalam. I co? I do zobaczenia. Pojedziemy na następną plażę, która jest tam. Nie wiem, jaka jest duża, bo już też nie pamiętam. Ale na ten czas zatrzymujemy. Stop. One, two, three and stop.